Orchowiec. Tak daleko, a tak blisko. Orchowiec leżał na krańcach województwa zamojskiego. Teraz leży na krańcach powiatu krasnostawskiego, zaledwie 11 km od trasy Lublin-Krasnystaw. Naszą uwagę Orchowiec zwrócił swoim ciekawym położeniem topograficznym i układem pól. Wieś rozłożona jest w okrągłej kotlinie, tak jakby w starym kraterze meteorytowym. Jej dno urozmaicają wąwozy lessowe, łączące się w system odwadniany przełomową doliną w kierunku Łopiennika. Niegdyś musiały tu istnieć obfite źródła sprzyjające hodowli zwierząt. Gospodarstwa powstawały blisko wody i paszy. Teraz wody jest mało, a źródlany strumyk wysycha po kilkuset metrach. Zielone dno kotliny wyróżnia się w krajobrazie. Występują tu głębokie wąwozy i pagóry. Na spłaszczeniach powyżej widzimy paski pól, które rozchodzą się promieniście od środka wsi. Ten układ pól jest osobliwością w skali całego województwa lubelskiego. Ciekawe, jak mieszka się w tej wsi, położonej i tak daleko, i tak blisko. Opowiada nam o tym pani mieszkająca tu od urodzenia.
Mieszkam od dziecka w Orchowcu. Ojciec mi szybko zmarł, miałam 15 lat i zajęłam się mamie pomagać w gospodarstwie. Miałam dwóch braci, brata Czesława i brata Edwarda. No, później się wydałam, miałam 19 lat. No i też na gospodarceśmy byli. Maliny, truskawki były, buraki się kiedyś dawniej sadziło, zboże się siało, to wszystko. Tytoń kiedyś też trochę był, sadziliśmy na gospodarce. No lekko nie było na gospodarce, bo nie było kiedyś ni kombajnów, to wszystko trzeba się było bardzo napracować. Tak. Kiedyś tak było, że założył sklep państwowy, w domuśmy mieli ten sklep, handlowaliśmy skromnie, każdy przychodził. Cud jest młodych trochę gospodarzy, ale są wszyscy ludzie uprzejmi, uczciwi.
Pracują ciężko i jest wszystko nie najgorzej. A ja też sąsiadów mam bardzo dobrych, dbają o mnie, córki moje też dbają. Nie ma komunikacji. Szkolny jeździ rano po 7:00, to a zabierają pań starszych.
A w czasie wakacji?
A w czasie wakacji to się nie ma czym dostać. O, mam nawet do lekarza wizytę odmówiłam. Nie ma ktoś zawieźć, bo teraz tak, są owoce, każdy zbiera żniwa i jest ciężko. A chcą mnie wziąć do miasta, ale wolałabym być na wsi, bo jest zdrowsze powietrze, póki mogę, jeszcze sobie radzę. Mam troszkę grządków i tak się żyje. Lepiej, bo jest renta, rząd dba o nas, dodał nam te 500+, dodaje trochę na węgiel. Nie jest najgorzej, aby gorzej nie było, tylko zdrowia brak. To tylko chodzi o zdrowie. Jakby było zdrowie, to już by było okej.
Na tym kończymy naszą relację filmową z miejsca, które z wysoka wygląda jak słońce.